Panie trenerze, zacznijmy od informacji takiej z ostatniej chwili, możemy powiedzieć. Przedłuża pan kontrakt i zostaje z nami na y, kolejny sezon.
Tak, oczywiście bardzo się cieszę, że i chciałbym podziękować oczywiście w pierwszej kolejności całemu, całemu zarządowi wraz na czele z prezesem Kowalikiem i podziękować za zaufanie. Gdzieś tam próbujemy to budować dalej, tworzyć, w szczególności na tych młodszych zawodnikach, ale nie ukrywam, że gdzieś to doświadczenie też, które mamy, oczywiście jest to potrzebne w każdym zespole i, i cieszę się, że dalej będę częścią tego projektu, przynajmniej przez kolejny sezon.
Zapytam zawsze o takich sytuacjach, pyta się o cele. Czy jakieś cele są ustalone, czy po prostu dalej rozwój, rozwój tego, co mamy i dokopytywanie kolejnych jakichś akcentów?
Nie, mi się wydaje, że na cele odnośnie przyszłych rozgrywek to oczywiście będziemy czekać do końca tego sezonu, tak? Dalej tutaj staramy się walczyć o, o tą najwyższą klasę rozgrywkową, więc jeszcze mamy trochę meczy i zobaczymy, jak to będzie. Na chwilę obecną oczywiście nie wszystko zależy od nas, ale my nadal skupiamy się na sobie i, i, i chcemy wygrywać każdy kolejny mecz. A odnośnie oczywiście celów na przyszły sezon to już będziemy na pewno z prezesem rozmawiać, on z zarządem całym, bo jakby nie patrzeć, nie możemy być w jakiejś stagnacji i te cele muszą być wyznaczone, a z roku na rok małymi krokami powinny być na pewno większe, więc, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przyszłości.